Elegancja, luksus i błysk w jednej kropli perfum. Czy to jest możliwe? Tak, jest to możliwe. Pokażę Wam dzisiaj trzy zapachy, które emanują białymi kwiatami, ale poddane są niesamowicie tak nonszalancko. Sans Escale. Białe kwiaty uplecione z plumerią, z ylang ylang, na kokosowym vibe'ie. Niesamowicie esencjonalne, bogate i pełne właśnie takich musujących nut. Od Cadel. Jasmine Satin. O tym zapachu mówię cały czas, ale nie dziwcie się. To jest zapach, który obrazuje przepiękne krzewy jaśminu, ale podane z musującą nutą brzoskwini, takiej świetlistej brzoskwini, soczystej brzoskwini, więc warto sprawdzić. I ostatni to Petit. Petit od Botaniki. Petit otwiera się limą, otwiera się niesamowicie taką rześką nutą lilii wodnej. Przepięknie zblendowane właśnie białe kwiaty, płatki jaśminów, ale jednocześnie coś takiego tam zadziornego się skryło w bazie, mech dębu, który sprawia, że ten zapach jest bardziej profesjonalny. Wszystkie te trzy zapachy są idealnie lśniące, idealnie eleganckie, ale być może Wy znacie inne, podobne. Piszcie w komentarzu, jesteśmy bardzo ciekawi.